Witam wszystkich. Dzisiaj zapraszam na test nowego urządzenia. Tu są jego część. Mianowicie kupiłem sobie w tym roku wreszcie, bo wiedziałem, że powinno się to co jakiś czas robić. Kupiłem sobie wertykulator i aerator. Nazwy takie skomplikowane do wymówienia, ale chodzi generalnie o to, że ten wertykulator to, chociaż w sumie to nie wiem co jest co. Jedno jest, tutaj mam zapięte do niej, nie jest sponsorowane, kupiłem sobie, nie dostałem, żeby nie było. Akurat mi teraz finanse pozwoliły, też trochę nie w czas, bo z tego co w instrukcji czytałem, to powinno się na wiosnę trawnik właśnie w ten sposób pielęgnować. Tutaj jest ta przystawka z takimi nożami, które ma pociachać właśnie trawnik, darń. Tutaj się na motylek wymienia i zakłada się ten drugi wałek, który jest z tymi igłami. Generalnie już Wam mówię, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że ten rok był taki dziwny u nas, że strasznie dużo padało. Wszędzie narzekają, że akurat było mało opadów, a u nas było pierwszy rok chyba od, nie pamiętam, 5-6 lat, że w sierpniu tak naprawdę trawnik nawet nie wysechł, nie zrobił się żółty, tylko cały czas ta trawa sobie rosła. I zaczął się robić problem w tam niektórych miejscach, szczególnie tam, z tym, że woda już przestała po prostu się wchłaniać. Tutaj w ogóle jest ciężka gleba, tutaj jest sama glina i tak naprawdę słabo to przepuszcza. No a w tym roku już wyjątkowo się zrobiło normalnie tam grzęzawisko, mech i tak dalej. No i postanowiłem, że coś takiego kupię, wypróbuję. To jedno ma właśnie szatkować darń i chyba wtedy też korzenie lepiej oddychają, czy coś takiego i tam lepiej ta trawa rośnie. Generalnie mi bardziej zależy na tym, żeby po prostu tą zbitą właśnie darń poszatkować tak, żeby ona lepiej wodę wchłaniała. I to ma się używać tych noży to raz w roku, niby jest napisane, że najlepiej na wiosnę. No u mnie będzie na jesień i jest napisane, że ma być świeżo skoszony trawnik, to u mnie nie jest świeżo skoszony, bo już ostatnie koszenie było w połowie października. Myślałem, że nie urośnie, ono jeszcze urosło, ale już nie mam zamiaru tego kosić więcej. A ten wałek jest tam napisane, że co 4-6 tygodni powinno się używać. I on ma naigłować, jakoś tam wyczesać ten trawnik, te obumarłe szczątki tam trawy i tak dalej, że też ma być ładniejszy. Do tego jest dlatego taki kosz, chyba 50 litrów z tego co pamiętam. Szerokość ta robocza jest 36 cm, 1500 W zużywa. No i zobaczę właśnie, co to robi, czy w ogóle coś robi, czy się zapycha, zatyka, czy coś z tego będzie. Tutaj widać się to zakłada na taki kwadrat, na sześciokąt z jednej strony, z drugiej strony jest na łożysku.
Poskładanie tego wszystkiego nie jest jakieś skomplikowane. U mnie dały sobie radę siedmiolatek z dziewięciolatką i tak naprawdę złożyli to w zasadzie samodzielnie, czytając instrukcję, bardziej oglądając. A te rączki tylko trzeba poskładać, jakieś tam takie pierdoły. Podłączyłem, no i zobaczę, jak to będzie działało. Coś jeszcze miałem powiedzieć. Aha, tutaj jest regulacja. Te plus 10 mm to jest transportowa pozycja. Przy użyźnianiu tego trawnika ma się dać na minus 3 mm. Nie powinno się tego więcej niby zagłębiać według instrukcji. Kolejne pozycje są po to, że jak się zużyje nam ten nóż, to wtedy obniżamy. Tak przynajmniej w teorii. A zobaczymy, czy trzeba to bardziej obniżyć, czy mniej. Jakiś statyw zaraz skombinuję i zobaczymy, co to będzie robiło. Coś będzie widać? Coś chyba będzie. Strasznie słońce dzisiaj świeci. I tak naprawdę trochę odblasków, ale może jakoś zadziała. Tak naprawdę to wygląda, jakby kosiło ten trawnik. On chyba na początku faktycznie powinien być skoszony krótko i dopiero wtedy powinno się to robić. Bo tak to po prostu wyrywa. Już mam pełny kosz w ogóle, taki zrobiłem metr kwadratowy. Także ten kosz to się chyba za bardzo nie sprawdzi. W sensie tu u mnie, no bo zapieprzyłem sprawę, że mam nieskoszone. No, kosz mam pełny. Tak to wygląda. A tak wygląda pod maszyną. Widać te paski, jak są posiekane. No, a spróbuję bez kosza w takim razie, no bo tutaj albo musiał tą trawę zbierać, albo jakąś taczkę przywieźć i cały czas to zbierać. Zobaczę, bo może niepotrzebnie jeździłem w jednym miejscu kilka razy. Spróbuję przejechać po prostu raz.
No panie robi to, tylko że to musiałoby być skoszona trawa faktycznie na krótko. Nie kłamali w instrukcji tym razem. Spróbujmy teraz w innym miejscu. Tutaj, gdzie jest dużo krótsza trawa. I tutaj, tak jak widzicie, jest teraz cień. I tutaj się tak naprawdę zaczyna problem z tym, że tu zaczyna być więcej mchu niż tak naprawdę trawy. Tutaj, gdzie jest mokro, aż nie wiem, czy to słychać, ale aż mi pod nogami ciapie. To faktycznie ładnie to nacina. Zaopatrzyłem się w dużą taczkę, to teraz można tak naprawdę jechać z tym i co chwilę to opróżniać, bo innego wyjścia nie ma. Tak jak wam mówiłem, tutaj to mam pełno mchu. No i coś to poprzecina, tak na chłopski rozum biorąc, poprzecina tą ziemię, powinien mieć lepszy odpływ, cyrkulacja powietrza i tak dalej. Powinno być zdrowiej dla trawnika. Normalnie jak się idzie, to o, ciapka. Tutaj jest ten kawałek zrobiony pasek, no to trochę się to różni. Wiadomo, że teraz ładnie nie będzie wyglądało, bo trochę tym błotem się ta trawa upierniczy, nie będzie taka zielona, ale tu już nie chodzi o wygląd, dlatego robię to jesienią. Tylko chodzi o to, znaczy robię to jesienią w sumie dlatego, że teraz kupiłem, bo miałem na to kasę. A, kosztowało 400 chyba 40 zł. Kupiłem, mimo że jest Parkside, to kupowałem na Allegro, bo w Lidlu kosztuje w tej chwili 499, a nie mają za pobraniem. Akurat miałem gotówkę, nie miałem na koncie, dlatego kupiłem na Allegro za 440 z przesyłką Smart. Tutaj Wam mogę pokazać na takim kawałku, na którym była trawa wydeptana, jak to mniej więcej działa. Widzicie paseczki? I to jest nacięte, żeby tak nie skłamać, pół centymetra do centymetra tak naprawdę jest głębokość tych rowków. No i tak to wygląda. No i co tu więcej pokazywać? Efekt, no to się dopiero okaże jakoś na wiosnę, czy w następnym sezonie. Co to dało, co to zmieniło. No na pewno tak ładnie wyczesuje. Tylko nie spodziewałem się tego, że to będzie tak działało w zasadzie jako kosiarka. A jakby było znowu sucho, wszędzie jest kurwa mokro. Jakby było sucho, to by to inaczej pewnie wyglądało. Pewnie była sucha ta trawa w tym, jakieś liście i trawa tylko w tym koszu, a nie błoto.
A zobaczymy, co będzie, jak przejadę po kretówce. Zlikwidowało kretówkę. A wiecie co? Tak jak teraz sobie pomyślałem, że tak naprawdę jakby mu te rączki z powrotem zdjąć, tak ustawić gdzieś tam pod ścianą, to by sąsiad myślał, że to jest ten robot automatyczny samokoszący. I zaraz wszyscy sąsiedzi by też mieli pokupione. A za 4,5 stówki wygląda jak kurczę coś, co kosztuje 4 koła. Kabel odpiąć, <laughs> rączki zdjąć i można udawać, że się ma. Jakby film oglądał ktoś, kto się zna na utrzymaniu trawników, to piszcie śmiało, czy ja to dobrze robię, czy źle, o co w tym chodzi, jak to robić, jak często i tak dalej. Tutaj widać, gdzie jest zrobione, tutaj jest jeszcze minięte. Tak trochę chaotycznie to zacząłem robić, ale dlatego, że chciałem wam coś nagrać, pokazać w ogóle, że to w różnych warunkach w ogóle działa. Także piszcie śmiało, jeśli macie jakieś sugestie. Tej trawy się naprawdę zbiera bardzo szybko. To jest taczka 190 litrów. Już jest więcej niż połowa, a zrobiłem dopiero taki kawałek, tak więc sporo, sporo tego. No ale to moja wina, że nie miałem wcześniej tego skoszonego. A co się stanie, gdy na coś najedziemy? Już tam próbowałem na gałązki wjeżdżać. To gałązki posiekało, nic się nie działo. A tutaj nie zauważyłem, że jakaś buteleczka została. Nieuważny tata, niedobry tata. Nie zauważył dziecka zabawek. Co zrobiło? Papierek jest. W ogóle tej buteleczki nie widać. Tu jej nie ma. Chyba na kawałki ją rozwaliło. A nie, wchłonęło całą. Tutaj jest. Ciekawe jestem. To też dobre, jeśli... A, czyli po prostu ją jak gdyby wrzuciło. Trochę poturbowało. Czyli do zbierania jakichś takich, nie wiem, liści, szyszek, patyków, kijków też jest dobre. Już z tego, co zacząłem zauważyć, zdążyłem, to nie warto wjeżdżać w jedno miejsce dwa razy. Typu, że na przykład tam wjechałem i wyciągnąłem maszynę, bo już się dokopuje za mocno do ziemi i wtedy już bardziej niszczy. Najlepiej tak sobie to ustalić, najlepiej było chodzić jakoś w kółko, żeby po prostu raz przejeżdżać przez dane miejsce, bo jak więcej razy, to po prostu nam trawę wyrwie w większej ilości. Wydajność i prędkość zdecydowanie wzrasta, jak się faktycznie ma taką trawę niższą, tak jak tutaj mam, która jest mniej wyrośnięta, no to nie muszę opróżniać co chwilę tego pojemnika. Jeśli chodzi o samą jazdę, to naprawdę lekko idzie, on wręcz ciągnie lekko do przodu, także z tym nie ma jakiegoś wysiłku czy problemu.
Zaskakuje mnie trochę jego dźwięk. Spodziewałem się bardziej kosiarki. O, mniej trawy. Złapał więcej ziemi, to aż wyrywa do przodu. Spodziewałem się bardziej dźwięku kosiarki elektrycznej, a to bardziej pracuje, jeśli chodzi o dźwięk, jak odkurzacz. Tutaj wjechałem znowu na mech. O, już jest ciężko, muszę dwoma rękoma pchać. Także zdecydowanie inaczej się zachowuje niż na takiej trawie wystrzyżonej. No ale zrobiłem takie kółeczko, rundkę. No i teraz już do taczki, bo pewnie tam będę miał pełno. Ale generalnie dużo dłużej. No taki jest pełny koszyk. Generalnie dużo dłużej niż na tamtej wysokiej trawie. No generalnie idzie to powiedzmy z prędkością koszenia taką elektryczną kosiarką o tej szerokości. Podobnie to wygląda. Jak się już przyzwyczaiło do jakiejś kosiarki 50 cm szerokości, no to ciężko wrócić do takiej małej szerokości i faktycznie to trochę czasu zajmie, zanim ja tutaj zjeżdżę wszystko. No ja tutaj zrobiłem sobie jakieś 100 metrów kwadratowych, no to mam jedną tą dużą taczkę tej trawy. No i to po prostu na takie sektory sobie podzielę i będę jakoś z tym jechał. Ale fajnie, nie jestem zawiedziony. Na chłopski rozum to faktycznie na zimę trochę może to być słaby pomysł, no bo tak nacinamy, robimy dostęp do korzeni, one będą bardziej narażone na przemarzanie i tak dalej. No ale najwyżej się trochę ona przyhamuje na wiosnę, a może nie przyhamuje, a potem i tak sobie da radę, odrośnie, bo to już nie jest jakaś świeża trawa. W zasadzie to nie jest też prawdziwy trawnik w takim rozumieniu, że to jest czysta trawa. To jest i koniczyna, i mleczyki. Tak więc to taki po prostu naturalny miks, ale powiedzmy, że to co zielone to nazywamy trawnikiem w tym przypadku. A teścik taczki też robiłem, jak ją kupiłem, składałem, także możecie zobaczyć. Fajna, udana i nie Parkside'a. I specjalnie spojrzałem na zegarek. Ten kawałek do tamtąd i ten, na którym stoję, no to jest spokojnie jakieś 200 metrów kwadratowych. Zrobiłem to w jakieś 40 minut. Z tym, że też nagrywając, oglądając, patrząc. Jedna taka już uwaga na pewno, nie można na niej brać zakrętów, czyli jak jedziemy, to jak zakręcamy, to albo ją wyłączyć, albo unieść, bo na zakrętach robi coś takiego, czyli wyrywa więcej po prostu, to jest raz. A dwa, jeśli tutaj na przykład na skarpie gdzieś tam mocniej złapało mi, to wygląda, że ma chyba sprzęgiełko, bo było słychać takie kwiknięcie, tak jakby w tej przekładni było jakieś sprzęgiełko, które w razie zbyt dużego obciążenia po prostu ma się ślizgnąć, albo też tak może być, że jest to przenoszone przez pasek i wtedy pasek po prostu gdzieś tam zakwiczał, bo się poślizgnął. No syf u mnie jest straszny, bo tak jak widzicie, nie dość, że mokro, to jeszcze właśnie i kretówki sprawdzałem i tak dalej, ale generalnie fajnie, podoba mi się to urządzenie. Nie mam póki co zastrzeżeń. A jak już żonę nauczę, jak się obsługuje maszynę, to w zasadzie mogę przejść do testowania następnej, bo już trawnik się sam ogarnie wtedy. <laughs> I nie po kablu. I tak jak mówiłem, na zakrętach najlepiej sobie wyłączyć, obrócić i wtedy jechać już na wprost, bo na tych zakrętach już mi się zdarzyło, że tymi nożami wyrwało kawałek. Tak więc tak to by należało chyba obsługiwać. I pilnować, żeby nie podnosić przednich kółek. To jest w zasadzie taka druga rzecz, bo ma tendencję, jak jest ten kosz już pełny, to żeby podnosiło kółka, a wtedy przestaje robić robotę. No i dobra, na próbę wystarczy. Będę to kontynuował nareszcie. Żona też stwierdziła, że wygląda na taką dużą, masywną, ciężką, a jest właśnie taka lekka. I się przystawiła do niej, jakby to była faktycznie jakaś duża, ciężka maszyna. Robi takie wrażenie przez to, że jest szeroka, a lekko się tym jeździ. Tak więc zapraszam, jeśli chcecie więcej testów, to oglądajcie, dawajcie suba, udostępniajcie też filmy, tak żeby ich więcej osób widziało, obejrzało, zadawało pytania i tak dalej. To wtedy większa szansa, że kolejne filmy powstaną. Bo powstaną tylko wtedy, kiedy będę miał pieniążki na kupienie nowych maszynek. No i zapraszam po włókninę oczywiście do nas.
Sponsorem nagrania jest włóknina.com, sprzedawca agrowłókniny premium do ściółkowania przeciw chwastom, również geowłókniny drogowej. Duże zapasy magazynowe, mamy dowóz, wysyłkę, odbiór osobisty. Nasza agrowłóknina się nie strzępi przy cięciu, tak jak agrotkanina, którą widzicie, pozostaje taka, jak ją dotkniesz. Jest wieloletnia, posiada filtr UV, także nie musi być ściółkowana, ale można ją też ściółkować korą, kamieniami, grysem, żwirem ozdobnym i tym podobnym. Jest sprawdzona, przetestowana, wypróbowana i ma bardzo dobrą przepuszczalność wody. Zapraszam do kontaktu, pozdrawiam.